Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel i jak już zapewne wiecie, po ukończeniu podróży cudów o nazwie Krwawy Szpon odblokowuje się taki oto bosik o nazwie Niszczyciel Wydm. No i o dziwo jest on według mnie bardzo, bardzo trudnym bossem w porównaniu do wszystkich innych pozostałych, które kiedykolwiek w tej grze występowały w takiej formie. Także szybkie, takie podstawowe informacje i lecimy z tematem, chociaż od razu mówię, że prawdopodobnie nie będę w stanie pokazać wam drużyny, która jest w stanie zrobić największe obrażenia wymagane, żeby odebrać wszystkie nagrody, ale o tym za chwilę. Gdy gracz ukończy wszystkie historie w podróży pełnej cudów, Krwawy Szpon może wraz z innymi graczami dołączyć do polowania na niszczyciela wydm, ponieważ boss jest wyzwaniem dla graczy na wszystkich serwerach. Jego życie tak naprawdę jest oparte na liczbie aktywnych graczy na wszystkich serwerach. Obrażenia zadane bossowi przez gracza zostaną zaktualizowane następnego dnia o godzinie dwudziestej czwartej, czyli u nas to będzie chyba druga. Niszczyciel wydm może przetrwać do dwunastu dni, dopóki nie zostanie wyeliminowany przez graczy. Polowanie podzielone jest na trzy etapy, z których każdy trwa cztery dni. Wejście do kolejnego etapu pozwoli graczom na wysłanie większej ilości bohaterów, aby rzucić wyzwanie niszczycielowi wydm. W tym trybie gry wszyscy bohaterowie mają poziom trzysta sześćdziesiąty, ich sprzęt i poziomy pozostają niezmienione. Bohaterowie nie będą otrzymywali żadnych premii za artefakty. Gracze muszą rozmieścić w tym trybie gry Brutusa Lwiej Dumy. Od razu mówię, że dostajemy przebudzoną wersję Brutusa za darmo, więc tutaj nie ma akurat problemu. Mogą również rozmieścić innych bohaterów uzyskanych w ramach podróży pełnej cudów, Krwawy Szpon lub własnych bohaterów. Krótkoterminowi najemnicy i bohaterowie próbni nie mogą być użyci. I według mnie to jest straszna dupa. Tutaj muszę tego słowa użyć. Według mnie to jest tragiczna decyzja. Powinni udostępnić właśnie najemników, żeby graczom było łatwiej, bo słabszy gracz absolutnie nie ma szans zrobić największych obrażeń, bo po prostu nie będzie miał odpowiednich postaci, ale o tym za chwilę. Gdy gracz zada wystarczająco dużo obrażeń bossowi w danym etapie, może odebrać nagrodę indywidualną w panelu zasług. Za każdym razem, gdy gracze na wszystkich serwerach zadadzą określoną liczbę obrażeń niszczycielowi wydm, mogą otrzymać nagrodę serwera z panelu zasług. Gracze, którzy uplasowali się na szczycie łącznej tabeli rankingowej, otrzymają ramkę awatara jako nagrodę honorową. Mogą również wygrać skrzynię szczęścia dla członków gildii. I tutaj absolutnie mówię, że jeżeli nie wydajecie pieniędzy, to raz, lub nie macie odpowiednich postaci przygotowanych, po prostu jeżeli inwestowaliście w odpowiednie postacie, o tym również za chwilę, to macie szansę być, myślę, że w topce. Jeżeli nie zainwestowaliście w pięć konkretnych postaci, to raczej o takiej ramce możecie zapomnieć. Przechodzimy już do właściwej części filmu. To jest boss. Generalnie chodzi o tę umiejętność. Przeciwnicy tracą dwadzieścia procent maksymalnego zdrowia co każdą sekundę, jeśli nie otrzymają tarczy w ciągu trzech sekund, zaraz po zaatakowaniu ich przez niszczyciela wydm. Dlatego tutaj jest bardzo ważny Helus na dosyć wysokim poziomie. To nie jest tak, że macie Helusa na Elicie Plus i od razu on wam wszystko zrobi, bo ja takiego posiadam. Także mamy ranking tutaj wszystkich, mamy ranking etapu, bo są trzy etapy. Początkowy, później będzie etap drugi i trzeci. Po prostu każdy etap będzie trwał cztery dni, czyli ten trwa cztery, drugi będzie trwał cztery i trzeci również będzie trwał cztery. Zadania etapu mamy osobiste i globalne. Globalne zadania to po prostu zadanie obrażeń przez wszystkich graczy na wszystkich serwerach, czyli jeżeli wszyscy gracze zadadzą dwadzieścia procent obrażeń, dostaną pięćset diamentów. Później są progi czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, no i po prostu pokonanie niszczyciela wydm. Maksymalnie da się zdobyć w ten sposób trzy tysiące diamentów i myślę, że bez problemu to się uda zrobić, no bo tutaj nawet będą nam pomagały tak zwane wieloryby, więc to bez problemu zrobimy. Problemem będą osobiste zadania, bo musimy zadać całkiem sporo obrażeń. Tak jak widać, mamy tutaj całkiem spore progi, bo musimy zadać dwa miliardy obrażeń, żeby odebrać wszystkie nagrody, a jest to o dziwo bardzo trudne do zrobienia. Ja nie byłem w stanie tego zrobić, zostawiłem sobie jedną walkę, ale nie sądzę, żeby coś miało się zmienić, przynajmniej dzisiaj. Każdy etap będzie trwał cztery dni, więc nie musimy się przejmować, jeżeli dzisiaj tego nie zrobimy. Jutro będziemy mieli znowu pięć walk, pojutrze znowu pięć walk, czwarty dzień tak samo pięć walk, więc no nie musimy koniecznie się spinać i robić tego dzisiaj. Mamy na każdy etap cztery dni, także ja może sobie to odbiorę. Mamy tysiąc dwieście diamentów, przynajmniej w moim przypadku. Tutaj jeszcze sześćset do odebrania, tak więc tysiąc osiemset mamy łącznie i sześć takich skrzyneczek. Tutaj mamy monety połe, magiczne esencje, rdzenie okruchy żywiołów, no i skrzynię z emblematami. Także ja nie byłem w stanie zrobić tych obrażeń, bo uwaga, żeby bezproblemowo zrobić te obrażenia, no musimy tutaj obserwować, jeszcze wyciągają obserwacje, ale mniejsza o to. Żeby zrobić bez problemu takie obrażenia, musimy mieć przebudzonego Brutusa. Akurat przebudzony Brutus to jest najmniejszy problem, bo dostajemy go za darmo na potrzeby tej podróży cudów i tego bossa, więc tutaj nie ma problemu. Grezula musimy mieć, Mortasa, Bliźniaki i Helusa. I o ile Mortas może być na dosyć niskim poziomie, bo widziałem, że wymagane obrażenia robiły nawet osoby, które miały go tam na elicie czy tam na legendzie, to niestety Helus musi być troszkę wzmocniony. Taki zwykły goły Helus na elicie plus nie wystarczy, bo tak jak wspominałem, ja takiego posiadam, także już wam pokazuję, Jakimi drużynami ja to przynajmniej próbowałem robić. Pierwsza drużyna i najlepsze właśnie obrażenia to jest ta drużyna, że tak powiem, preferowana i najczęściej używana. Tak jak widać, mój Helus nie zrobił absolutnie nic, to samo Mortas. No i w sumie bliźniaki też za dużo nie zrobiły. Nawet chodzi o leczenie. Helus to w ogóle tragedia bogini od razu. No i tylko Grezula i przebudzonego Brutusa mam bardzo mocno rozwiniętego. Bliźniaki tak samo, nawet jeżeli miałbym Mortasa, to nic tak naprawdę nie da, bo tutaj kluczowy jest Helus. Próbowałem go zamieniać z innymi postaciami typu Rowan, typu nawet Lucius próbowałem. No i niestety dwóch miliardów nie jestem w stanie zrobić. Ta drużyna to tragedia, tutaj nie ma co patrzeć. Tutaj po prostu dobrym zamiennikiem za Helusa, jeżeli w ogóle nie macie Helusa, to polecam ustawić Merlina, tak? Jeżeli nie macie Helusa, ustawiacie Merlina. No i przynajmniej jakieś tam obrażenia zrobicie, bo ten Merlin zapobiegnie obrażeniom. No nie zrobi tego samego co Helus, dobrze rozwinięty, ale na pewno wam pomoże. No i tutaj jakaś drużyna, po prostu wrzuciłem Luciusa, który zginął od razu. No i tak jak widać, Merlin robi robotę, ale Merlin nie zrobi tego samego co dobrze rozwinięty Helus. Także ja pokażę to na zasadzie tej najbardziej polecanej drużyny, czyli ustawiamy jeszcze bliźniaki, ustawiamy Mortasa, tylko tego na legendzie, no i tego mojego gołego Helusa, nie? Widziałem innych youtuberów, że próbowali z różnymi drużynami, na przykład pełna drużyna niemartwych, wstawiali różne tyli i tak dalej, no i żaden nie mógł zrobić dwóch miliardów. Chodzi oczywiście o tych youtuberów, nie wielorybów, bo są też wieloryby, to oni wiadomo, że zrobią. No i tak mniej więcej wygląda walka. Być może pójdzie troszkę lepiej, być może pójdzie troszkę gorzej, ale na pewno nie zrobię dwóch miliardów.
A strong will, strong mind causes
Tutaj naprawdę bardzo ważne są te tarcze.
times, rearrange them. Staying on pace, running the race.
Także to jest jeden z tych eventów, gdzie będziemy musieli prawdopodobnie bardzo mocno współpracować ze sobą. Będziemy musieli się dzielić swoimi drużynami z innymi. Innego sposobu nie widzę. Z tego co widzę, to mogę pobić swój własny rekord i przebiję być może nawet ten miliard. Także myślę, że z Merlinem też by się udało. Jeżeli ustawiłbym zamiast tego Helusa Merlina, ewentualnie zamiast Mortasa Merlina, to być może ten miliard też bym przebił i to jest maksymalnie, co ja wyciągnę na tym evencie. Nie mam pojęcia, jak mam zrobić dwa miliardy, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Dotychczas mogłem testować to tylko na serwerze testowym, no i na serwerze testowym nie mam postaci, więc takie właściwe testowanie zaczyna się dzisiaj dopiero, więc potencjalnie mogę wam udostępnić jeszcze inne drużyny, po prostu potrzebuję więcej tutaj powtórzeń, pięćdziesiąt diamentów, żeby odblokować sobie kolejne próby, więc to nie jest drogo, można kombinować. Ja będę na pewno kombinował poza filmem, być może nawet sobie dzisiaj odnowię. Przypominam raz jeszcze, że każdy etap będzie trwał cztery dni, więc nie musimy tego zrobić koniecznie dzisiaj. Mamy na te dwa miliardy cztery dni, więc tutaj mała prośba do Was, jeżeli macie drużyny w miarę możliwości takie bardziej przyjazne też dla nowych graczy, dla graczy, którzy nie posiadają po prostu Helusa, bo nie oszukujmy się, nie każdy posiada Helusa, nawet ja nie posiadam Helusa po trzech i pół latach gry, bo robiłem inne postacie. Najwyraźniej czas zrobić Helusa. No to podzielcie się takimi drużynami w komentarzach, pomożecie w ten sposób innym graczom. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu, życzę wam powodzenia, bo na pewno wam się przyda. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.